Żegnamy. Nowy rok, stary rok.
Bo każda gra to gra, która sens swój ma.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Proszę Państwa, to będzie szczególny rok. Kuźnia Raciborska będzie obchodziła pięćdziesiąte urodziny. I to właśnie teraz Abrahama.
Dobry wieczór wszystkim ludziom, którzy nas się nas dzisiaj ugościli. Dobry wieczór ludziom, którzy przyszli w gościny. Spotykamy się pod gwiazdami. Pan burmistrz już rozpoczął. To będzie ciekawy rok dla Kuźni i cieszę się, że go rozpoczynamy razem.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wszystkiego dobrego dla gości i dla gospodarzy, dla kuźnian, dla waszych rodzin, dzieci. Wszystkiego dobrego. Panie burmistrzu, słowo.
No burmistrz to może tylko przeszkadzać w tych ściskaniach się. Najlepszego zdrowia, szczęścia i pomyślności na dwa tysiące siedemnasty życzę.
Wszystkiego najlepszego wszystkim. Zachęcam do mikrofonu na słowo, na życzenia dla najbliższych.
Wieczorem, wieczorem, kiedy gwiazdy mocno lśnią. Wieczorem, wieczorem, zaśpiewajmy razem song, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Kiedy, a kiedy z Polski wyjechałeś gdzieś, to nawet, to nawet po latach, po latach my rozpoznamy się, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.